Ale tutaj ciekawe bronie. O, jest kadr.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bullfrog, czekaj.
Też masz karę.
No.
Ale ci?
Dobra.
Dawaj, dawaj.
Kurwa!
Stasiu, weź to od razu podnieś.
No, tą lupkę? To zobacz, kasę.
Pieniądze, pieniądze. Tu to jest lotnik, to jest lotnik. Nie mogę na niego...
Ja mam też typów dwóch przed sobą. Chyba zobaczymy, jak działa ten łuk. Co to się dzieje?
Oni są...
Ej, co jest? Jeszcze jeden tam leży.
Idę do was.
I snajper był na daleko. Leży dwóch.
Oh, it's not the
A tych musimy to dokończyć, dawać.
No.
Tu przede mną są teraz.
Ta.
Ale Dediego. Mam jednego.
Mam drugiego.
Dobra i Leszkowy. Tak?
Tu jest był tylko jeden.
Co? Co to wybuchło?
Co to było?
Podnieś go?
Nie wiem, coś wybuchło.
Właśnie tak.
Co to było?
Nie mamy UEWA, nie?
Nie.
Nie, nie będę do jutra szukał pewnie.
No kurwa, no nie wierzę, gościu kampi na drabince.
Dobij do prawej, co? Zamkniemy ich w sumie.
A, ta.
Widziałeś do lewej, nie?
He saw me.
No, jeszcze tam był jeden.
Nie mogę się podleczyć?
Skrzynkę na najdy.
Tylko to jest...
Nice. Masz? A...
Yeah, I thought it was.
Nice.
Mówiłem ci, że był.
Nie mam kewów. Fatalnie, nie mam ammo.
No kurwa! Nic nie słychać w tej grze, nic!